Witam w kolejnym odcinku. Jak widzicie, za moimi plecami zrobiło się biało, a więc etap gładzi został rozpoczęty. Jako że już udało mi się w jednym pomieszczeniu zrobić gładzie na gotowo, dlatego dzisiaj porozmawiamy sobie o etapie gładzi. Ile kosztuje robocizna z materiałem, ile kosztuje sama robocizna, ile kosztuje sam materiał, jakby się samemu robiło i czy warto robić samemu, bo jak to bywa na tym kanale, policzyłem, ile czasu zajęło mi zrobienie danego etapu. Także zaczynamy. A więc znajdujemy się w pomieszczeniu, w którym jest czterdzieści siedem metrów kwadratowych powierzchni do położenia gładzi. Odliczyłem tutaj otwór okienny. Nie wiem, jak robią specjaliści, czy odliczają go, czy nie. Natomiast ja policzyłem tylko surowe metry, które są do zrobienia. A więc jak to wygląda z cenami, gdybym chciał zlecić wykonanie etapu gładzi firmie zewnętrznej? Na jednym z kanale padła cena sześćdziesiąt pięć złotych za metr kwadratowy za robociznę plus materiał. I w przypadku tego pomieszczenia, gdzie jest czterdzieści siedem metrów kwadratowych, zapłaciłbym trzy tysiące pięćdziesiąt pięć złotych za wykonanie gładzi, czyli wykonanie dwóch warstw gładzi, zeszlifowanie i zagruntowanie farbą gruntującą. Natomiast druga cena jest to trzydzieści pięć złotych za metr kwadratowy za samą robociznę. I tutaj tylko chciałem zaznaczyć, że dana osoba powiedziała również, że ona od dawna robi już tylko na gotowych materiałach. Więc za samą robociznę zapłaciłbym za to pomieszczenie tysiąc sześćset czterdzieści pięć złotych. Ale jak już zdążyliście mnie poznać, uznałem, że spróbuję i ten etap zrobić samemu. Dlatego po-, zrobimy takie krótkie podsumowanie. Ile mnie kosztował materiał na to pomieszczenie, ile czasu poświęciłem, no i będzie odpowiedź, czy warto robić samemu, czy nie. Tak więc zaczynamy. A więc pierwsze, co zrobiłem, to zeszlifowałem tą drobną frakcję stynków, zagruntowałem i osadziłem narożniki. Następnie przyszła pora na pierwszą warstwę i pierwsza warstwa była z worka. Miałem w planie, żeby robić wszędzie gładzie z gotowej masy, natomiast uznałem, że mam więcej czasu niż pieniędzy, więc wolę poświęcić tą godzinę dłużej, a zaoszczędzić trochę na materiale. A więc pierwsza warstwa była to gładź z worka z Akrypuca S T dziesięć.
Staram się zrobić, żeby była gęstsza, z racji tego, że to jest pierwsza warstwa, więc te wszystkie szczeliny, pory musi pouzupełniać. No i co? Zabieram się za robotę. Gładź tą nakładałem szpachlą o długości trzydziestu pięciu centymetrów. Łącznie na to pomieszczenie, czyli na te czterdzieści siedem metrów, weszły dwa worki dwudziestokilogramowe. Jeden worek kosztował czterdzieści złotych, czyli na pierwszą warstwę weszło mi tutaj osiemdziesiąt złotych. Jeżeli chodzi o drugą warstwę, to drugą warstwę nakładałem już z gotowej masy, również z akrylpuca, F S dwadzieścia i to już jest masa finiszowa. I tutaj weszły mi również dwa wiaderka dwudziestosiedmiokilogramowe. Jedno wiaderko kosztowało w granicach osiemdziesięciu złotych, czyli za drugą warstwę zapłaciłem sto sześćdziesiąt złotych. Do wyrównywania drugiej warstwy gładzi użyłem pióra o szerokości sześćdziesięciu pięciu centymetrów. Jeżeli chodzi o cenę za materiał, to można zauważyć, że materiał z worka jest dwa razy tańszy niż gotowa masa w przeliczeniu na jeden metr kwadratowy. A więc materiał, czyli sama gładź na to pomieszczenie kosztowała mnie dwieście czterdzieści złotych. W przypadku, gdybym skorzystał z gotowej masy na dwie warstwy, zapłaciłbym trzysta dwadzieścia złotych.
Może jakiejś dużej różnicy nie ma, ale tak jak mówiłem, ja staram się oszczędzać tam, gdzie tylko mogę. I na tym zakończyłem swoje prace. Na razie nie szlifuję tutaj niczego, z racji tego, że nie chcę zapylić sobie pozostałych pomieszczeń, które są zagruntowane i czekają tylko, żeby wziąć i wykonywać na nie gładzie. Dlatego etap szlifowania zostawię sobie na sam koniec, jak już będę miał gładzie położone w całym domu. A więc teraz porozmawiajmy sobie o tym, ile czasu zajęło mi wykonanie gładzi do tego etapu. Zeszlifowanie tej drobnej frakcji stynków, zagruntowanie, osadzenie narożników oraz zrobienie dwóch warstw gładzi w tym pomieszczeniu zajęło mi łącznie dziewięć godzin. Ale myślę, że spokojnie jeszcze szlifowanie i gruntowanie oraz jakieś drobne poprawki zajmą mi około sześciu godzin. Dlatego myślę, że na to pomieszczenie poświęcę około piętnastu godzin. I pod filmem, w którym przedstawiłem wszystkie swoje koszty, jakie dotychczas poniosłem oraz ile czasu poświęciłem, było bardzo dużo komentarzy, w których, w których mówiliście, że nie warto robić samemu, że jeżeli ktoś zarabia sto złotych netto na godzinę, to lepiej iść sobie dorobić. Słuchajcie, ja już pracuję na etacie, więc muszę wyrobić te około stu sześćdziesięciu godzin w ciągu miesiąca. I jeżeli chodzi o jakieś dodatkowe dorabianie, no to trzeba się liczyć z tym, że musicie do kogoś iść na kolejne osiem godzin czy dwanaście godzin. Natomiast ja osobiście uznałem, że wolę sobie robić samemu. Dla mnie to jest lepsze rozwiązanie. Robiąc samemu, są też takie dni, że po prostu się nie ma ochoty robić. Więc były też takie dni, że po prostu przychodziłem i przez godzinę chodziłem po prostu tylko po budowie i nie robiłem kompletnie nic. Były też takie dni, że porobiłem godzinę, a były takie, że robiłem praktycznie cały dzień. I robiąc samemu mam, mam ten komfort, że nikt nade mną nie stoi, nie każe mi robić tyle i tyle godzin, tylko robię tyle, ile mi pasuje, no i na ile mam chęci. Dlatego wolę robić sobie tutaj samemu, pomimo tego, że ktoś może stwierdzić, że to się nie opłaca ekonomicznie, bo lepiej iść gdzieś dorobić. Dlatego ja wolę mieć ten komfort i poczucie tej wolności, że robię tyle, ile mi pasuje i kiedy mi pasuje, a nie kiedy tego wymaga ode mnie pracodawca. I wydaje mi się, że takich osób jak ja, które same wykonują roboty na budowie w pojedynkę, jest więcej i też miały takie dni, że przyjechały na budowę z myślą, że będą coś robić, a przesiedziały cały dzień na budowie i nie zrobili kompletnie nic. Dlatego jeżeli na tym kanale są takie osoby, które również jak ja robią samemu i również miały takie dni, w których po prostu przyjechały na budowę i kompletnie nic nie robiły, to możecie dać znać w komentarzu. Chętnie zobaczę, ile jest takich osób.